W naszej grze musimy wyrysować start, trasę oraz metę. Ja planuję, że będzie to gra dla 4 graczy. Start będzie w tym miejscu. Wyrysowuję 4 startowe miejsca. Następnie rysuję trasę. A metą będzie u mnie dojście po prostu do domku. Dobrze, mamy wyrysowaną trasę. Teraz ją poprawimy pisakiem, żeby była ładna, wyraźna. Tu są nasze miejsca startowe. I poprawiamy trasę. Chyba musimy trochę przyspieszyć. Mamy wszystko poprawione, wyraźnie narysowane. I teraz najprzyjemniejsza chyba chwila. Zamieszczamy na naszej planszy nasze zasady gry. Wymyślamy sobie i je wyrysowujemy. Ja sobie zaplanowałam tak, że tu gdzieś na początku narysuję taki tunel, który będzie nas przenosił w inne miejsce planszy. Narysuję sobie taką czarną dziurę. Może takie coś. Jeżeli tutaj ktoś się zatrzyma, to powiedzmy wyleci aż w tym miejscu. Ale jeżeli przejdzie tutaj i tu się zatrzyma, to wraca w to miejsce. Taką zasadę sobie wymyśliłam. Lecimy dalej. Ponieważ ta nasza trasa w pewnych miejscach do siebie się tak zbliża, wymyśliłam sobie takie mosty. Mosty na przykład zrobię brązowym i mosteczek będzie, a powiedzmy tu. I rysuję sobie taki mosteczek. Jeżeli ktoś zatrzyma się na tym polu, to tym mostem może się szybciutko dostać w to miejsce. Ale jak zatrzyma się tutaj, to mostem musi się wrócić. Zrobimy most tutaj i gdzie jeszcze? I może gdzieś tutaj.
W dwóch miejscach będzie takie szybkie przejście, ale też pułapka. Dobrze, mamy takie mosty. Co dalej? Dalej wymyśliłam sobie taki postój, że na przykład gdzie? Gdzieś tu. Narysuję sobie kasztanki, bo jest to taka gra jesienno-zimowa. Wyrysuję sobie takie kasztanki. I słuchajcie, one będą oznaczać, że poszłam na kasztany. Czyli, czekajcie, tutaj zrobimy takie kolce w kasztanku. Będzie to oznaczać, że stoję jedną kolejkę. Stop. Minus jedna kolejka. Może zrobimy minus 1K. Minus jedna kolejka. W innym miejscu wyrysuję sobie jesienne liście. I co to będzie oznaczać? Coś podobnego. Że poszłam sobie na liście, pozbierać liście, ale kosztem tego, że znowu stoję jedną kolejkę. Stop. Minus jedna kolejka. Ale żeby nie były same pułapki wstrzymujące, zrobimy sobie takie pole, może zielonym pisaczkiem, no, może gdzieś tu, przyspieszające. Na przykład zrobimy taką rzecz, że jak ktoś tutaj stanie, to będzie miał plus 3 pola do przodu się przesunie. Dlaczego? Bo my sobie tu wyrysujemy przystanek autobusowy i autobusik, który nas przyspiesza. Ten autobusik zabiera nas o 3 pola do przodu. A tu możemy zrobić drugą tabliczkę autobusową, że tu wysiadamy wtedy. Co jeszcze? Możemy sobie zrobić taki symbol, na przykład tutaj, symbol hulajnogi, która też nas będzie przyspieszać. Jeżeli ktoś stanie na tym polu, to będzie mógł, czekajcie, taką hulajnogę zrobię. I też na przykład co mu damy? Plus jedna kolejka, że jeszcze jeden rzut będzie miał. Jeszcze raz rzuca kostką.
Ja teraz się zajmę kolorowaniem tego wszystkiego i pomalutku będziemy już kończyć. No to co? Przyspieszamy znowu. To co, zagramy?
Tak, ustawimy pionki. Kim chcesz być?
Ja chcę być szyszką.
4. Raz, dwa, trzy, cztery.
<laughs> Od razu tunel. 6.
6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
4. Plus jedna kolejka.
A!
2.
Ale fajna gra.